Nie wiem, po co ja kupiłem ten termokoc na skuter i te mówki, skoro i tak w zimniejsze dni jeżdżę samochodem, znaczy rowerem. <laughs> Biorę rower do samochodu i uważam, że tak jest lepiej. No, człowiek wytwarza ciepło, gdy się męczy i wtedy mu się robi cieplutko. <laughs> Gdy trochę pojeździ, a nie, zaraz, nie to. Dzisiaj też sobie ponagrywam trochę tą swobodną metodą, ale już zamówiłem dwa mikrofony tej samej firmy, tylko tym razem krótszy kabel i nie 3-metrowy, jak wtedy, kurde, to się wszędzie plątał, tylko metrowy i wtyk normalny, bez przejściówki się już będzie używać. Mam nadzieję, że to da radę i to wytrzyma, bo naprawdę jednak nie podobał mi się ten dźwięk z wczoraj. Tam nie było słychać dobrze wielu rzeczy, a kilka musiałem całkiem wywalić, bo w ogóle nie było słychać i tak to jest, że jak się nagrywa bez mikrofonu, to nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co się nagra, co się nie nagra. A ja przecież same ważne rzeczy mówię. Którą to godzinę mamy? 11:08. A, prześwietlone. 11:08, czyli na 12 dotrę. Dzisiaj jest chyba... Ile płacą dzisiaj? Bo nie wiem. <laughs> Chyba od 12 do końca dnia 15 zł na skuterze i 14 na rowerze, albo 13 na rowerze i 14 na skuterze. Ja nie wiem, która opcja w sumie. Odkąd zrobili nam nowy dach, to miałem problemy z internetem. Musiałem trochę antenę podnieść. Teraz jest wyżej. Dzięki temu, że tutaj o, trytytkami <laughs> przywiązałem taki kij, który to tak kiedyś zrobił do tego, do wieszania zasłon na oknie i firanek. I trzyma się. I te wichury, które teraz były, nie zrzuciły tego, więc jest dobrze. Antena jest wysoko, tylko trochę krzywo jest ten kij. Ale nie szkodzi. Mechanik już w zeszłym roku mi mówił, że będą łożyska do wymiany w tej Toyocie, że już hałasują. Ja chyba to nawet słyszę faktycznie, jak się jedzie. Nie tu po lesie, bo tutaj to nie słychać, ale chyba na asfalcie, na jakichś tam szosach słychać. Ale jeszcze nie wymieniam. Chociaż sąsiad, pamiętam, nie wymieniał łożysk. Opowiadał, <clears throat> że nie wymieniał, nie wymieniał, w końcu mu koło odpadło tutaj, jak jechał po tej drodze. Więc ja wolałbym tego uniknąć. Ale dobra, teraz mało jeżdżę samochodem w sumie. Wiadomo, chociaż będę więcej, skoro pracować zamierzam w te zimne dni na rowerze. I wczoraj faktycznie jak do domu pojechałem, to już było tylko 5 stopni mniej więcej, a w nocy w ogóle ze 2. Także zimno jest. Do zachodu słońca powinienem pracować i później uciec. <laughs> Nie no, dzisiaj na pocztę muszę jeszcze pojechać po paczkę, także muszę z pracy wyjechać o odpowiedniej porze. Nie lubię wyjeżdżać około tam 16-17, bo w korkach ląduję, które tam się tworzą, niestety.
A tak, i wczorajszy odcinek był trochę roztrzęsiony, bo nie włączyłem stabilizacji w aparacie. On ma dobrą tam mechaniczną stabilizację. Matrycą rusza po prostu. I wyłączyłem, bo nagrywałem ten film o tych kolumnach, a jak się nagrywa nieruchomo, to lepiej wyłączyć. I później zapomniałem włączyć. A najlepsze jest to, że odkąd mam Adobe Premiere Pro, no to mi się film kompresuje, znaczy renderuje. Renderuje się powiedzmy 10-15 minut, 20 taki długi. A jak miałem poprzedni program, który w sumie nie wiem, czy przypadkiem nie jakichś bitcoinów nie liczył w tle, czy czegoś nie robił, bo dziwnie się zachowywał, to on potrafił nawet 3 godziny renderować taki film. Ale najciekawsze, że on raz renderował godzinę, raz 3 godziny, tą samą długość filmu, ten sam film dokładnie. Raz się włączało i to trwało, nie wiem, 40 minut, a raz się włączało i trwało 3 godziny. O co tam chodziło? O, jakie ładne kolory były przynajmniej, bo teraz tu, gdzie jadę, już są gorsze. <laughs> Ale jesień jest ładna. No, póki liście nie spadną. Udało się znaleźć w tym samym miejscu miejsce, <laughs> co wczoraj tutaj na tym parkingu przy Trattoria Flamina mówię. Tutaj przy tych drzewkach się znajdzie. Nawet jeszcze jedno jest po prawej stronie, tylko dzisiaj w drugą stronę stanąłem. No i to sprawdziłem teraz, czy się mówi stawek, czy staw... Znaczy pracuję na stawkach, czy pracuję na stawki, na przykład by było zdanie. I w sumie to obie formy są, można powiedzieć, dobre. Z tego wynika. A gdyby geneza słowa miała decydować, to musielibyśmy mówić o południowej stronie stawków, a nie stawki, ani stawek. Kurde, idźcie, to skomplikowane. Ja w sumie nie dowiedziałem się, jaka jest prawidłowa odpowiedź, taka najbardziej prawidłowa. Gorąco, wysiadam. A dzisiaj troszkę większy wiatr wieje, więc może bardziej szumić czy szumieć. <laughs> Nie wiem. Ciągle te zagwozdki językowe języka polskiego. A tutaj sobie siądę na ławeczce i poczekam, aż coś wpadnie. Jest za 5 dwunasta mniej więcej. Pokażę wam, jak stabilizacja działa. Teraz ją wyłączyłem. No i dobra, robimy zooma na ten napis zakwasownia. I patrzcie, jak mi ręka drży. Widzicie, ten napis tak drży, jak moja ręka. Okropnie. A teraz włączę stabilizację. Ok, teraz stabilizacja włączona. Bardzo fajna, nie żadna tam cyfrowa, tylko mechaniczna. No ale w sumie te... O i zobaczcie, czekajcie. Widzicie, zobaczcie. Ręka dalej mi tak drży, ale w ogóle napis jest ładnie równo. Ale ten, kamerka, powiedzmy ta GoPro ma stabilizację chyba cyfrową, normalnie już wycina po prostu kadr z obrazu. Nic tam mechanicznego się nie dzieje, ale i tak działa świetnie.
Dobra, tutaj siadam i czekam. A skoro mowa o stawkach, to tu wysokie stawki z rana czekają. Właśnie, ile dzisiaj w ogóle płacą, bo ja już... Ej, gdzie ta wiadomość? Support. Tutaj. Na dzień, na dobry tydzień. 14 rower, 15 skuter przez cały dzień. Od 12 do końca dnia. Dobrze. I wpada pierwszy, ale nie biorę. No, FO 206 na Ogrodowej, na Inflancką 11. No, dobrze, że ktoś to wziął, to tam sobie siedzi obok. Minęła godzina 12 <laughs> i nic. Na razie nie wpada, tylko to FO wpadało. Później jeszcze drugi raz wróciło do mnie. Widocznie ten, który to wziął, to odrzucił? Nie, nie wiem. No coś tam się stało, że jeszcze raz wróciło, ale już nie brałem i tak. A właśnie ten Piotr, który sprzedał mi koc, motokoc, to kupił sobie, on miał dokładnie taki sam skuter jak ja, ale kupił sobie teraz taki większy Kymco Exciting chyba, który nowy kosztuje około 19 tysięcy. On za około 9 kupił. Usiadłem na tym skuterze i kurczę, rewelacja, taki wygodny, tylko większy. No już widzę, jak trudniej się nim zawraca, jak trudniej się manewruje, ale tak do jazdy to jest mega wygodny. Super maszyna prawdopodobnie. No i mniej pali podobno niż mój. Nie 4 litry, tylko tam 3,2, coś takiego. Bo ma pewnie wtrysk paliwa, nie gaźnik. Cholera no. No ten mój niestety dużo pali. To jest bolączka. Kurde, kolejne. Ukim <laughs> na Chłodnej na ulicy Wolność 6. Wolność 6, spoko. Z Ukima też spoko, blisko. Jak ktoś tam jest, to fajne. No niech bierze. O, już znikło. Ale ja jestem w innym miejscu. No i znowu to samo, to już znikło, a teraz wróciło. Ukim na Wolność 6. Siup, nie ma. I znowu FO 206, tym razem, o, już znikło. Widzę, że warto byłoby tam być przy FO i przy Ukimie, ale jestem tu. Wpada kolejna restauracja kulturalna w Pałacu Kultury na Nowogrodzką 25. To nie te rejony, no. Ja jestem tutaj, o tam jakiś Wojtek trzyma. <laughs> I znowu Ukim wpadał, a tymczasem, kurde, trochę mi zimno w stopy, chyba za mało wziąłem skarpet. Trzeba było jeszcze jedną parę. Tak myślałem właśnie. Zobaczmy statystyki dnia dzisiejszego. 0. I znowu ten Ukim wpada na Krochmalną. Chyba muszę tam jechać po prostu. Wolt mnie próbuje przekonać, że ja muszę tam pojechać. No ale skuterem to bym tam jeszcze pojechał, ale rowerem. No nie. Zwłaszcza, że tu coś zaraz pewnie wpadnie. I kolejne El Greco na Grzybowskiej na Krochmalną 56. Znowu krótka dostawa, tylko nie tutaj, cholera, chyba naprawdę muszę tam pojechać, no. Ale to żal mi moich sił.
Cholera, już 12:16, a ja nadal nic nie mam, bo nie pojechałem tam. No w sumie w tygodniu to lepiej w centrum być niż tutaj, no bo wiadomo, tu są raczej bloki, mieszkania, to... No, a jak ludzie są w pracy, w biurach, to raczej tam w centrum siedzą i tam zamawiają. Ja to wiem. Nadal nikt nie wziął tego El Greco, bo znowu wpada, tym razem 8 minut. O, jeszcze Burgers by John Burg na Żytniej na Pawią. Cholera, znowu tam te rejony i znowu krótkie dostawy, no kurde. Ale to, żebym ja tam chociaż wyleciał z jakąś dostawą, no żebym po drodze zarobił. <laughs> Ale ze mnie narzekacz. No nic, na razie tu siedzę. Zresztą co mi szkodzi, no nie zarobię najwyżej. O, i o tym kurde mówię. Właśnie wpadły łuski ości do tego samego budynku, gdzie są łuski ości. No i czemu mi to wcześniej nie wpadał? Tylko jakieś żytnie inne, no. Ech. Ale nie narzekam, bo dostawa piękna, no, do tego samego budynku. O, Michał z Ochoty pisze, że jemu Żoliborz wpada, jak on na Ochocie siedzi. Cholera. Dostarczone i od razu wpadło kolejne też obok, do bloku obok, sama do bloku obok. No tyle, że dzisiaj kolega już pokazywał, że 20 minut miał opóźnione w samie, więc możliwe, że będę tam 20 minut siedział. Ale przynajmniej nie muszę daleko jechać. I patrzcie, kolega Piotr właśnie na swoim nowym skuterze Kymco, ale to jest X-Town. To nie jest Exciting, tylko X-Town. Witam pana. <laughs>
Procedura startowa rakiety. Uwaga. O, tak.
Tak, animowane. Patrzcie, ma inne te. Na razie. Ma inne, jak się to na ręce nazywa? Mówki takie z boku trzymane. Moje są tańsze, nie mają tego. <laughs> Piękny skuter, nie? Większy faktycznie. O! Kiedyś sobie taki kupię. Jak już zarobię odpowiednio dużo pieniędzy na tym Żoliborzu tutaj, odrzucając zamówienia. <laughs> No i przede mną 20 minut siedzenia tutaj. A nie, jednak już gotowe. 0 minut, idealnie gotowe. No jak to nikogo nie ma, to nie dziwne. Nie wiem, czemu Marcin tak czekał. Oddane i od razu wpada. O, mąka i woda na Hibnera 1. Kurde, biorę. Znowu obok, patrzcie, jakie mam tu szczęście. Dobrze, że nie jechałem na Muranów, czy tam na Śródmieście. Tu jest moje przeznaczenie. I tutaj obok na Hibnera 1 dostawa, ale nigdy nie wchodziłem od tej strony. A jest wejście? O, jest też od tej. Dobra, to wejdę od tej. A, nawet bliżej tędy, do tych wysokich numerów. Tam na dole są niskie, a moja klatka będzie gdzieś tutaj za rogiem. A tak naprawdę klatka B to akurat jest tak ukryta, że od tamtej strony by było bliżej. Dobra, kończę i zobaczę, czy od razu coś wpadnie.
No. Sushi Muranów na Pokornej 2, na Słomińskiego 7. Cholera. Takie niby fajne, ale nie tak blisko do tego Sushi Muranów. A mogłem tędy wejść. I po schodkach na górę i tu są wysokie numery. No ale idę do roweru. Czekajcie, zastanawiam się. O, już tu wpada co innego. Prokuratura w Arkadii na Dubois 10. Nie, omijam prokuraturę. Tam się za długo czeka. Już tam nie chcę jeździć. <laughs> Znaczy w takim dniu jak dziś to może i nie, ale nie jadę. Ach tak, ale B14, najwyższa klatka z najwyższymi numerami, z kolei jest bliżej tego wejścia jednak tutaj. A tam jest numer 1, czyli jak ktoś ma bardzo niskie numery i najwyższe, no ale skąd ma wiedzieć, które są najwyższe? No tak. O, słusznie nie brałem, bo wpadło Indian Taste, obok którego jestem, i na Rydygiera tam 13 chyba. Ekstra. Szybko wydane na czas. Jeszcze nie ma 13, ja już jadę z tym. Ostatnio spróbowałem sobie pierwszy raz w życiu hinduskie jedzenie. Może wybrałem złą potrawę, nie wiem, ale już nigdy nie chcę więcej kupować hinduskiego żarcia. <laughs> To nie było fajne. Nie w moim stylu. Może ktoś takie lubi, albo ja... Dobra, nie będę nawet innych sprawdzał. I znowu wpada Vito Calzone Arkadia na Kaliny Jędrusik 9. Kurde, na Jędrusik 9, fajne. Czekajcie, o, znikło, to już nie muszę się zastanawiać, no. O, dostałem SMS-a, że już czeka na mnie paczka, to już jadę. Nie no dobra, pojadę tam później, o tej tam 17. Do której poczta otwarta? Może o 18 zobaczę. A i powtórzę, dobrze, że tego nie brałem, bo wpadła kuchnia Żoliborz na Rydygiera 16. Jum. Coś pięknego. I znowu wpadało fajne, mąka i woda na Gojawiczyńskiej, ale mi znikło po 2 sekundach. Nie zdążyłem kliknąć, bo przez chwilę się zastanawiałem, gdzie jest Gojawiczyńskie, no ale przecież to tam, w fajnym miejscu trzeba było brać. Uch. Trzeba było brać w ciągu pół sekundy. Kurde, ale miałbym więcej, <laughs> jakbym pojechał na Gojawiczyńskiej. Dobra, może coś wpadnie zaraz fajnie. O, już coś wpada. O, właśnie to, szybko biorę. Co prawda za 9 minut, to trochę poczekam, ale fajne. Miałem dwie dostawy i teraz mi tu się jeszcze jedna wcina w środek, ale wziąłem dziki ryż na Hanki Czeki 2. Odbiór za 0 minut. Czyli mam w torbie jeszcze jedno na tą tam, co mówiłem, na Gojawiczyński. I teraz jeszcze dziki ryż do tego. To trochę nie po drodze, trochę bez sensu. No ale dobra. Znaczy, no dzikiego ryżu na Hanki Czeki i później na Gojawiczyńskiej. Dobra, ma to sens jakiś. Szybciutko dojechałem na Plac Inwalidów i biorę i mknę dalej. Kurde, jaka fajna pogoda jest, naprawdę. Rewelacja. Klatka numer 5, czyli udawany potrójniak to jest. W środku jest dostawa między dwoma podwójniakami, znaczy jednym podwójniakiem.
Dobra, wziąłem Arkadię North Fish tutaj na Popiełuszki, więc no dobra, zobaczymy. Czy tam wpuszczają bez maseczki ludzi, bo jak w kasku wchodzę tym motocyklowym, no to tam mojej gęby i tak nie widać. Ja coś się ostatnio za bardzo przejmuję tymi maseczkami, których przecież na razie nie wymagają nigdzie. Już się spodziewam takiego reżimu. Atak reżimu nastąpi. Mam nadzieję, że to moja jedyna wizyta dzisiaj po tamtej stronie wiaduktu. No i znowu wziąłem Arkadię Greenet na Rydygiera 15. A, ej, no co tam mi? Zobacz, na zero. Dobra. Jednak znowu jadę na tą drugą stronę wiaduktu, no ale dobra. Zaraz wracam na Rydygiera. Widzę, że mam 882 zł zarobione, więc do 1000 dzisiaj dociągnę zapewne i do domu jadę. W Arkadii spotkałem Andrzeja na swoim elektryku jedzie i dalej mkniemy razem na Rydygiera. Jaki szybki ten Andrzej, cholera, nie mogę. Wszystkie siły stracę jadąc z nim. On ze wspomaganiem, ja już się zasapałem. Rydygiera 15A, ale mam wskazówkę, że mam iść zewnętrznymi schodami na pierwsze piętro. A gdzie są zewnętrzne schody na tym? Co tu? O, rzeczywiście. Nie wiedziałem, nigdy nie miałem do tej klatki tutaj. Deseo Burakowska na Miłą. I to jechać, czy nie? Na Miłą, miła, miła, miła. No wezmę, to przecież... A Deseo to będzie lekkie, jakieś bezy pewnie czy coś. A tutaj faktycznie, tutaj są takie jakby domki, można powiedzieć, zintegrowane z blokiem. A tak w ogóle to Krzysztofa spotkaliśmy tam z Andrzejem pod Arkadią. A więc tak jak mówiłem, no Krzysztof zawsze jest pod Arkadią. Zawsze się na niego można natknąć. <laughs> Moja siostra podobno dzisiaj jeździ, ktoś się uwidział, znaczy Andrzej ją widział. Nawet nie sprawdzałem na mapie, czy przyjechała. Skuterkiem. Zabawne, że z tego Deseo wiezie się coś takiego lekkie jak piórko, bo to tam różne bezy i inne takie ciasta leciutkie. A to kosztuje tam 30 zł, widzę, klientka zapłaciła. No te wszystkie lekkie rzeczy z tego Deseo i z Batidy zawsze kobiety zamawiają. Facet nigdy nie zamawia takiego czegoś lekkiego jak piórko. Wyszedłem z bloku i kolejna fajna dostawa znowu na Żoliborz z Tutti Colori na Wojska Polskiego. I od razu następne Trattoria Prima Pasta w kinie Wisła na Popiełuszki 3. No, znowu wróciłem na rejony żoliborskie. Dzisiaj nie myślę o powrocie do domu tak szybko, bo tam już nie ma jedzenia. Zeżarłem wczoraj ostatniego kotleta mielonego. Teraz ja sobie muszę coś zamówić, jak chcę jeść albo zrobić. I jadę na to. Popiełuszki 3. Nie jestem jeszcze zmęczony, więc jeszcze posiedzę. Do 1000 miałem dojść, to jeszcze dojdę pewnie.
Wypadek tam na skrzyżowaniu. Dostawca Glovo się zderzył z kimś. Smartem przywalił w inny samochód i teraz stoją. No, wpadła mi ta nowa restauracja Łotr na Hibnera. Hibnera 2 i na Przasnyską 7. Dokładnie obok. Cieszę się, zobaczę nowe miejsce. Przasnyska 7. <laughs> Nie no, tego Łotra. Nawet nie wiem, gdzie jest wejście tak naprawdę. Zobaczę. Kurde, jak świeci po oczach. <laughs> Nie widzę, gdzie jadę. Ktoś tu idzie w ogóle? Chyba tam dalej. Przyjechałem koło Hibnera 2. Nie widzę nigdzie tego. Kurde. Z drugiej strony tam. Podjadę. Przecież tu mamy tylko tak. Ciała tutaj, tutaj jest to tu, to nie. Stokrotka. Zdrowe warzywa i owoce, piekarnia. Sokołów sklep firmowy, stąd odbieramy mięsko, wozimy. Duży Ben, market alkoholowy, nie. Kamedia jakaś, żabka, no i no to co, zostaje tylko z tej strony tutaj. Ale tu jest przecież tak, na ostrzu noża, a dobra, pewnie tam dalej. Na ostrzu noża, stąd odbieramy. Frame, salon optyczny, tu jest wejście do klatek. Jakiś rzeźnik, co tam na końcu pewnie. Zostało tylko jedno miejsce, tu. Warszawski Łotr, tak. Tex and Max. Bardzo fajna restauracja, podoba mi się, że są krzesełka, że można sobie usiąść zaraz przy wejściu i czekać na dostawę. No i tam mam dostawę. <laughs> Przasnyska 7. Easy money. No i wyjeżdżam z tej Przasnyskiej 7 i wpadło <laughs> na ostrzu noża na Rydygiera 17. Wow. Cudownie. No pomyślałem, że za łatwo mam i tutaj wpadało mi na Wawrzyszewskiej na Le Bistro. To podjadę, wezmę i na Rydygiera 6. Skoro fajny adres dostawy, to już niech będzie, przejadę się tam. Niech trochę popracuję <laughs> na dalszych dystansach. Dobra, odebrałem na Le Bistro i znowu jadę na Żoliborz. Tak to tutaj wygląda przy Powązkach z tyłu po remoncie na Ostroroga. Ale można by zapytać, co tu się zmieniło po tym remoncie na lepsze. No bo zobaczcie, tutaj prostopadle każą parkować dalej. To się marnują miejsca. Już nie mogli zrobić na skos parkowania i takie głębsze to miejsce do parkowania. Przecież to jest bez sensu. O, już tam stoi samochód, bo się już nie mieszczą. Ci tutaj wystają. Kurde. Takie usprawnienia, że jest cholera tak samo jak było. Znowu Stop Ham będzie mógł tu przyjeżdżać. <laughs> Stop Ham Warsaw. I to też prostopadle. A czemu nie na skos? No bo drzewka są, tak? No kurde. Ech, nie podoba mi się to. Nieważne. Ważne, że już jest przejazd. Ale ciekawe i złe <laughs> jest to, że na ulicy Wolskiej, jak się skręca w lewo w Płocką albo się zawraca, to mają to zlikwidować. Tam mają poszerzyć miejsca dla ludzi czekających na tramwaj i mają zlikwidować lewoskręt. Przecież to jest tak bez sensu.
To jest takie ważne miejsce tam do skręcania w lewo. Ech, dziwne. I tak sobie wpadają. Jak jestem w trybie łączonym, to wiadomo, że od razu coś wpada. Sypka mąka i masło za 10 minut na Mickiewicza. I od razu wpada ciała tutti joli na Dubois. No to nie biorę, bo tu już się robi ciemno powoli. Ja znowu lampki powinienem mieć. Ile tam sam już minuta po czasie. Come on, come on, niech ktoś jedzie. Nie było żadnego napiwku dzisiaj, dlatego mam 996 zł. 4 zł zabrakło do 1000. Ale dobra, może jeszcze coś wpadnie. Znaczy jakaś dostawa, to jeszcze zrobię. Zanim się zrobi ciemno i już mogę do domu jechać. I dobrze, znowu wziąłem mąkę i wodę na Burakowską 16B. I to będzie pewnie już ostatnia. Godzina 17 właśnie, minęła teraz. Aha, nie, ja jadę do mąki i wody. Myślałem, że do sypkiej wody, nie, <laughs> do sypkiej mąki, jak to jest? Że do sypkiej mąki i masła, to do mąki i wody. O, już tutaj gotowe na tej Burakowskiej. Ten budynek z biurami. No dobra, tutaj mi wpadają różne takie salad story teraz na ulicę przy Lasku, na Woli, tam na kole daleko. No nie biorę, bo ja już jadę do samochodu, ale przed chwilą wpadało sypka mąka i masło z Rydygiera. Obok mam w sumie samochód na Magiera, w stronę mojego domu, tam na Bielany prawie. Mogłem wziąć w sumie, tylko że na Magiera w ogóle nie ma gdzie parkować, no to by mi się nie podobało. To nie wziąłem. To wziąłem coś innego. Działa tutaj Żoli na... Co? Za 8 minut dopiero, cholera. Się tam naczekam jeszcze. Na Żeromskiego 1 też po drodze do domu. To podwiozę samochodem. Tam już znajdzie się miejsce do parkowania. Raczej. Jeżeli tam dalej, na tej dalszej ulicy. Właśnie się jakiś człowiek z zagranicy, z Glovo, dostawca pytał, gdzie jest ten łotr. Też nie mógł znaleźć. A to tam po drugiej stronie budynku. A oni nawet nie używają Targeo. Zauważyłem, nie wiedzą, że jest taka aplikacja Targeo, na której mają ładnie zaznaczone numery budynków. Ale może lepiej niech nie wiedzą, będą dłużej dostarczać, ich firma będzie gorzej funkcjonować, a nasza lepiej. Tak można tak powiedzieć. Kurde, ci tam w ciała tutti Joli zobaczyli, że kręcę filmik i się zaczęli śmiać później i coś mówić do takiego innego dostawcy w Wolt, który był w środku i patrzyli się na mnie wszyscy, nie wiem <laughs> o co chodzi, ale dobra. Jadę już do samochodu i później samochodem na Żeromskiego 1 i do domu. Ja myślę, że ktoś śmielszy i bardziej kontaktowy ode mnie, jakby nagrywał takie vlogi jak ja, to by mógł to ciekawiej poprowadzić jakoś tak z restauracjami, z pracownikami restauracji, więcej rozmów. A ja to unikam tego. Raczej nie chcę tam wkurzać nikogo. A i ciemno się już zrobiło, znaczy jeszcze coś widać, ale już trzeba mieć lampeczki. A ja znowu mam w samochodzie. To jadę już.
Koniec. Kurde, i to wszystko nagrałem na jednym akumulatorku. Dopiero teraz mi zaczęło migać, że już się kończy. Fajnie. Dobra, szybko pakować rower i jechać. Dostawa łączona, rowerowo-samochodowa. I jeszcze trochę piesza na koniec po schodach. <laughs> Ale to zawsze. Tak, i tu w korkach utknę. Rowerem szybciej bym dostarczył. No i oczywiście zaparkowałem daleko od bloku. Znaczy nie tak daleko, widać go tutaj na wprost. Muszę dojść teraz. Przypomniałem sobie, jak to było samochodem. Gdy się parkowało <laughs> nie za blisko i trzeba było później maszerować. No i wracam już do domu przez las. To się kończy tak jak zawsze w lesie, czyli szczęśliwie. <laughs> Fajnie się mieszka w puszczy. Nawet jeśli trzeba pokonać taką drogę jak ta. Zresztą ona nie jest taka zła teraz, kiedyś była gorsza. Może pokażę gdzieś, jaka była. O, tutaj właśnie obrazek wklejam, widzicie? Tak kiedyś tu było. I to się ciągnęło na długości kilometra. Albo na przykład o tak było, jak się facet zakopał tirem. <laughs> No a na szczęście teraz jest sucho, równo, bo wyrównywali, więc fajnie. Odcinek wyglądał tak, jak wyglądał, bo widzę, że muszę zmienić formułę. Nie mogę się skupiać na zarobkach i na tym, ile dostaw robię, ile zarabiam, bo to zresztą to jest trochę bez sensu, no to w kółko to samo. Trzeba by jakieś inne rzeczy tutaj pokazywać, nie same zarobki i same ilości dostaw. A to nie jest takie ważne, prawda? Albo dać sobie spokój z vlogowaniem całkowicie. Znaczy na ten temat, na temat dostaw. <laughs> Robić ewentualnie jakiś inny film od czasu do czasu, takie jakie mnie interesują. Nie wiem, czy zauważyliście, niektórzy to zauważyli, że nie było przez 2 dni filmów na kanale moim. W ogóle zamknąłem w ramach protestu. Wszystkie filmy dałem na prywatne, ustawiłem. W ramach protestu przeciwko cenzurze na YouTube, bo faktycznie jest niestety i myślę, że się zwiększa coraz bardziej. Strasznie się wkurzyłem, gdy kanał Sumlińskiego usunęli. I usunęli jego ten film taki prawie, no, półtorej godzinny, dwugodzinny, w którym była prawda przecież, no ale widocznie teraz prawda jest cenzurowana, więc chciałem zaprotestować i usunąć wszystko na zawsze, ale to jeszcze nie ten moment. Ale nie zdziwcie się, jak wejdziecie i nie będzie, albo nie będzie filmów z tego, z dostaw, a inne zostaną, albo w ogóle zniknę. Oczywiście przydałaby się jakaś inna platforma alternatywna, no ale na tę chwilę nie ma żadnej tak sprawnie działającej, niestety. Szkoda. Ale tak to jest, jak ktoś rośnie w potęgę i ma coraz więcej pieniędzy, jakaś firma, to niestety później już narzuca swoje prawa i dyktuje i nie można się przeciwstawić, a najgorsze jest to, że ten Facebook i ten YouTube, jak się odwołują ludzie od różnych tam nieprawidłowości, to tam nie spotykają się z jakimś dialogiem, z rozmową, tylko nic, po prostu dostają takie wklejki typowe i tyle. Nie ma żadnej rozmowy z korporacjami, niestety.